Cześć kochani, witam was dzisiaj bardzo, ale to bardzo dzisiaj sobie zagramy w obby i dzisiaj sobie zagramy w obby, bo ogólnie już jestem tutaj, bo nagrywałam już odcinek, tak on miał z 2 minuty, no tylko że no niestety okazało się, że nagrywam bez dźwięku, więc tutaj już <clears throat> wszystko dobrze i sorry, że <clears throat> tutaj spadłam w Robloxie, no ale no. Dzisiaj sobie przechodzimy obby, no i luźne gadki takie. Ogólnie jak dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc jeśli jesteś chłopakiem i jeszcze nie dałeś dziewczynie nic, no polecam się pośpieszyć. Ja jeszcze nic dzisiaj nie dostałam, no ale dopiero jest ranek, a jeszcze dzisiaj jedziemy do dziadków, więc no. A od chłopaków z klasy dostaję od razu. A od chłopaków z klasy dostanę w poniedziałek, ponieważ w piątek, wczoraj byliśmy na wycieczce w Teatrze Czarnego Tła. Ogólnie mega, mega fajnie było i tam trzeba było być całym <clears throat> na czarno, jak wskazuje nazwa. I że na przykład ja brałam, ktoś brał lalkę taką, no i potem pani zgaszyła światło i to fajnie było, bo było widać tylko tą lalkę. Nas, bo byliśmy ubrani na czarno, nie było widać totalnie i tylko tą lalkę. I było mega dobrze. No. Więc jest git. I ogólnie no. O, niektórzy może grają w Toca Boca i teraz postanowiłam, że bo mój content, który dla was nagrywam, jest bardziej taki gamingowy, że nie robię jakieś jestem 24 godziny gdzieś tam, tylko bardziej ja po prostu gram w gry, przede wszystkim Robloxa. No i postanowiłam, że żeby to tak urozmaicić, nie było, że codziennie, że zawsze jakiś Roblox, jakieś tutaj obby czy coś w tym stylu, to będę wrzucała oczywiście z Minecrafta też, ale będę starała wrzucać się również z Toki Boki. Tylko że raczej nie będą to odcinki z mówieniem, po prostu będę do tego dodawała taką spokojną muzyczkę, wiecie o co chodzi. Będzie to taka spokojna muzyczka po prostu leciała. No. I ogólnie też mam, bo będę nagrywała na tablecie, no i po prostu na komputer. I tak.
Shortsy. Teraz praktycznie shortsy są lepsze u niektórych. Jak chcesz się wybić, to najlepiej wrzucać shortsy. No ale jest problem, bo ja mam dwa konta. I jedno konto, tam mam moje imię i nazwisko, i ja tam mam na... Ja to konto mam i na... mam na swoim telefonie i na swoim tablecie. A tutaj na komputerze też mam to konto, ale tutaj również mam konto Lenczinka. No i nie wiem, jak wytłumaczyć, ale ono jest połączone trochę z kontem mojego taty. Ale ja prosiłam taty, żeby on mi to zrobił w ten sposób, żebym... No bo tak, w ten sposób to jest, że na tym koncie Lenczinka nie mam kontroli rodzicielskiej. A na moim takim z nazwiskiem no jest. No ale co w związku z tym? Przez telefon oraz tablet nie mogę nagrywać wam shortsów, ani po prostu nic. Mogę nagrywać wam tylko, a potem to przerzucić na komputer, ale to potem nie wychodzi shorts, tylko normalny film. I ja pytałam taty, czy mi to zmieni, żebym na telefonie też to miała. On powiedział, że to jest ciężkie, ale mam nadzieję, słuchajcie, że zrobi mi to, bo teraz zdecydowanie shortsy wybijają się o wiele mocniej niż normalne filmy. A zresztą, jeśli jesteś początkującym twórcą. No więc no. I tak, wracając, słuchajcie, do tej Toki Boki. Ogólnie ostatnio powstał nowy update, który jest tak tragiczny, że wiecie, postacie jak robią tak, to jakieś dziwne wymachy ręka. Dziwne wymachy ręka. Ja wam teraz to powiem, jak to usunąć. Oczywiście na osobnym filmie też wam pewnie kiedyś pokażę. Ale tak, wchodzimy sobie do Toki Boki strony głównej, czyli jak jest taka planeta i tutaj jest sklep, tu, to wchodzimy sobie w taki kołowrotek, czyli ustawienia i tam wpisujemy losową, znaczy nie losową, na przykład 2000. No i wtedy pojawią się nam takich kilka punktów i po lewej stronie, po prawej stronie będzie można je odznaczyć. No i jest takie Moment Factory, nie wiem totalnie jak to się czyta, ale jest takie Moment Factory i to sobie odznaczamy i od razu potem wychodzimy z Toki Boki, wyłączamy ją, a następnie po włączeniu znowu Toki Boki nie będziemy tego mieli i chwała Bogu, że to jest, bo inaczej bym nie dała rady. I ostatnio mam wrażenie, że Toca Boca rywalizuje z Avatar World, że te dwie produkcje, po prostu te dwie gry rywalizują ze sobą, dlatego że No, rywalizują po prostu ze sobą. Rywalizują ze sobą. No i mimo w Avatar World, jak są emotki, no to też tak właśnie robią, jak w tym nowym update'cie Toca Boca. Lecz jednak w Avatar World to jest zdecydowanie o wiele lepsze. Lecz ja wolę jednak Toca Boca, no ale w Avatar World te emotki po prostu. Te ruchy są lepsze, bo w Toca Boca starsze postacie dostają po prostu jakiegoś garba. Dobrze w ogóle właśnie, że to można wyłączyć, bo jest to tragiczny update. No. I wracając do shortsów. Jaki ja mam plan na shortsy? Ja mam plan na shortsy, że po prostu będę je albo tańczyła, albo właśnie wrzucała wam jakieś takie luźne filmiki, jakieś newsy z Robloxa, czy tam z jakiejś gry, Brawl Stars. No. Aha, super. Spadłam. I tak, co byśmy tu mogli jeszcze zrobić? Ten. Bardzo właśnie chciałabym nagrywać takie dla was shortsy, żeby no jednak się jeszcze troszeczkę wybić. Może ktoś z was kojarzy konto Lęku to ja, czy to ja Lęku, nie pamiętam, ale coś takiego było. Było moje stare konto i ja je miałam u dziadka na telefonie. No tylko, że tam coś się pokićkało, że nie mam, no pokićkało się po prostu, no i usunęło mi konto. I tam właśnie nagrywałam shortsy, bo to miałam na telefonie. No i tam nagrywałam ze shortsy, tam do jakichś piosenek i tam miałam chyba ze 100 subskrybentów. Nie no, nie przesadziłam. Miałam z tam 50, miałam nawet chyba więcej niż tutaj czasami. Nie no, miałam z 20 czy tam, no. No i tam ogólnie jakbym jeszcze tam nagrywała do dziś, czyli z rok, ponad 2 lata, no to myślę, żebym raczej miała więcej subów niż tu. No bo mój tata ostatnio zaczął pracę z domu. No i pracuje on tutaj na komputerze. No i też w ogóle ja mam mało czasu, że mogę tutaj przyjść, coś nagrać.
No i słuchajcie, sorry, że naprawdę moje filmy nie są jakoś superancko zmontowane, bo po prostu mało czasu mam, żeby właśnie je nakręcać, bo muszę nakręcić film, to jakieś zależy to od długości filmu. Tak, krok pierwszy to jest sprawdzenie właśnie, czy mi głośność działa i czasami o tym zapominam i muszę film od nowa. I jest to w ten sposób, że po prostu muszę sobie ustawić mikrofon, czasami też działa to bez, a w ogóle patrzcie na tego klocka tam tutaj. Patrzcie to. Dobra, dziwne. No i po prostu jest u mnie słabo z montowaniem, bo ja po pierwsze się nie znam. Nie znam się, nie umiem jakoś ładnie montować filmów, ale będę starała się uczyć, bo ja nie chcę montować filmów w CapCucie, tak wam tylko mówię. No i też ogólnie sprawdzenie dźwięku około 5 minut. Potem sprawdzenie, czy wszystko jest dobrze, około 5 minut. Potem nagrywanie filmu i to od tak 10 do 30 minut mniej więcej zajmuje, w zależności od tego, jak długi jest film. No i po nagraniu oczywiście ja to sama, słuchajcie, wrzucam na YouTube'a. Po prostu wchodzę sobie na moje konto i tam dodaję jakiś opis, coś tam, coś tam. Dodaję opis, nazwę, wszystko, no i publikuję. No i po prostu publikuję. No i słabo u mnie z tą systematycznością na kanale, no bo no po prostu jest ogólnie słabo. No ale mam, słuchajcie, chcę to zmienić i chcę, żebyśmy byli systematyczni, więc słuchajcie, bo ja praktycznie od razu jak mam jakiś film, jak nagrałam, to od razu go wrzucam. I myślę, że po prostu jak mojego taty wtedy nie będzie, będzie na jakimś spacerze czy coś takiego, to będę nagrywała tam po 2-3 filmy i po prostu zaplanuję sobie ich datę. W ten sposób będzie to o wiele lepsze. No i tak, słuchajcie, Minecraft. Pamiętacie mój świat minecraftowy? No to tutaj było mega słabo, nie nagrywałam go już dobre ponad 3 miesiące, ja nie wiem, nawet z pół roku, nie wiem, nie pamiętam. No ale tutaj też totalnie o tym zapomniałam. No, więc ten.
Więc proszę o wyrozumiałość, ale mam nadzieję, że będę za niedługo mogła nagrywać shortsy i wtedy na pewno kanał będzie bardziej aktywny. Dobra. Dobra, jakiś bacon mnie ściga XD. No ale ja se idę. No i myślę, słuchajcie, że to będzie koniec filmu. No po prostu już nie wiem, o czym jeszcze dalej z wami gadać. Ja bardzo przyjemnie mi się robi takie filmy, że gadamy sobie. I myślę, że ten film wleci od razu oczywiście w Dzień Kobiet. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich dziewczyn. Jesteście śliczne, najlepsze, przekochane, przecudowne. I nieważne jaki macie hejt, jesteście najlepsze. Pa, pa! Pamiętajcie o subie i lajku. Pa!